Ej!
Tak, ale nie ten z Irlandii. Na czym nie? Hula hop. XD.
No?
Kurczę.
Udało mi się za drugim razem.
Ale jak długo jeszcze będzie szedł? A mogę z nim rozpocząć grę? Słuchaj, Olek mi pozwolił z tobą rozpocząć grę. Słyszysz?
Co?
Olek mi pozwolił z tobą rozpocząć grę.
Ty rozpocznij.
Dobra. Rozpocznij grę.
I gramy.
Kurde, gdzie są te skrzynie? O, dobra.
Wow.
Dobra.
Ja podzielę.
Mam odliczać?
Ja podzielę.
Dobra.
Co?
Ale mam odliczać, kiedy start?
Nie. Poczekaj, ja ci amunicję dam.
Ale to niemożliwe. Ale to niemożliwe, że ty nie pamiętasz, do której klasy chodzisz.
No nie. I do auta.
Nie będę się śmiał.
No dobra. Ale nie daj mi bana.
Dobra, nie dam. Ja nie jestem taki.
Ale co?
Ja mam 8 lat. Chodzę do pierwszej klasy, ale jestem tryhardem.
Ale to nic, bo ja chodzę do drugiej. Z Olkiem.
A.
Ej, jeszcze płotki! Zapomniałem o płotkach.
Co?
Ja gram.
Zapomniałem o płotkach.
Dobra, Olek znowu przyjmuje kompa. Znaczy laptop.
Ale niewygodnie mi się teraz gra.
Masz małe potki tu.
Ile masz HP?
Jakby te stuku puku to nie będzie takie coś dziwnego, tylko ja
To i 25.
Ile?
po prostu zeskoczyłem z drabinki od łóżka.
Nie, nie mam. Ale mam 25 kewa i całe.
No to ja też tyle mam. Dobra, chodźmy. 3, 2, 1.
Poczekaj.
Już?
Dobra. Tak już. 3, 4. Skąd ja się nauczyłem?
A mam ci coś dziwnego powiedzieć? Jak będę miał 12 lat, to dalej będę chodził do czwartej klasy.
Skąd wiesz?
No bo na razie mam tylko 9. Niestety, takie życie. Jak będę miał 10, to będę chodził do trzeciej, jak 11, to jakoś też do trzeciej, a potem jeszcze do czwartej, jak 12 nadal do czwartej.
Kurde.
Już takie życie.
Tutaj masz item.
A.
Auć! A nie, jak będę miał 11, to dalej będę chodził do czwartej.
No, ej.
O.
No. Nie strzelaj.
Ale ja niszczę.
Piesz osi?
Ej. Dawaj teraz robimy tak, że nie bijemy się na to, tylko po prostu, tak o.
Dobra.
Ile masz HP?
Obi. Skillofa mnie, dawaj skillofa. Już!
Dobra, to go. Gramy.
Kurde, miałem zbyt mało HP.
No. Ja takie... No.
No nic.
No ja też mam, ja też mało HP. Dobra, go.
Czekaj.
Okej.
Pum.
Ale czy ty na pewno nie skamujesz? No, znaczy mówiłeś, że skamujesz, ale...
Ja nie skamuję, nie. Ja nawet nie umiem.
No, to dobrze.
Gram na same snajperki.
Dobra, to czekaj.
Snajperki gramy. Dla każdego dwie. Halo?
Już jestem.
Już dawno był.
Tutaj masz drugą. Tutaj masz drugą. Kurde.
Remis.
Ej, to dawaj ponownie gramy.
Na same snajperki.
Okej.
Tam są po 4 snajperki, więc nice.
O, pitole.
Bierz ammo. Same AWP. I daj jedną AWP.
A ja mam jedną tylko.
No to kurde, to kurwa, no.
Czekaj, już masz.
Daj ammo. Dzięki. Już, nie chcę. No dobra. No dawaj, dawaj. No to...
Czekaj, jeszcze nie. Ja powiem kiedy. Pij kewa, pij kewa. Pij kewa.
Co?
Pij kewa.
Aż wypiłam.
Dobra.
A ci...
A budować się możemy? Ej, a możemy się budować?
Ten sam... No skopy.
No matko.
A możemy ze skopem?
No skopem tylko.
Tylko?
He? A jak? Kurde.
A budować... Uuu.
Nie co? Co można?
A budować się możemy?
Możemy.
Mm.
Ja lecę na górkę. Ja lecę na górkę. No skopy.
No ja walnąłem no scope'a.
Dostałem. Dostałem, ale mnie nie zabiło. Pokazało było.
Ale ja mam cela.
Jak baba z wesela.
Dupie. Długo mnie już nie znajdzie.
Ciekawe, że idę. Słyszałem cię. Ty tam jesteś? A może jednak można celować? Można celować.
O, prawie.
Kurde. Blisko. A na blisko same no-skopy.
Gdzie ty?
W Europie. Co robisz?
A można kilofami?
Nie.
Ej, walnęło mnie, ale nie zaliczyło.
Nie też tak. Właśnie. Już miałem tak dwa razy. Ale to jest trudne.
No gościu, mój kolega mnie wku...
Zapraszam.
A mogę celować na... Jak tak? O, prawie.
Kurde, ja pijany jest.
Mam cały album, to zaraz zmarnuję. Ile masz jeszcze ammo?
82.
A ja mam tyle. Wiem. Ale będzie ta głowa. O nie.
Czas.
No wiem. Ech.
Dobra.
Już koniec zabawy. Przesadziłem. Gdzie jestem?
Ej, Gabryś, Gabryś. Sorry, sorry. Wiem, że nie chciałeś, ale pozdrów YouTube'a.
Pozdrawiam YouTube.
Dokładnie.
Dobra.
No to do widzenia i cześć.